Na konwencji grzmiała dyrektor fundacji Richarda Dawkinsa, słynnego ateisty, Elizabeth Cornwell. Jej zdaniem religijni radykałowie współcześnie toczą jakoby wojnę z kobietą, odmawiając im prawa do kontrolowania własnego ciała, czyli do aborcji. Działacze Secular Pro-Life wykazują, jak głęboko się myli. Z chwilą poczęcia mamy do czynienia z nową istotą ludzką. Potwierdza to genetyka i embriologia. Matka i dziecko mają inny kod genetyczny. Często różnią się także grupy krwi matki i dziecka. A wszyscy przecież wiemy, że w jednym organizmie przepływa krew tylko jednej grupy krwi. Przedstawiciele perinatologii, gałęzi współczesnej medycyny, otaczającej opieką kobiety w ciąży, jasno mówią, że zajmują się dwoma pacjentami, ciężarną kobietą i dzieckiem rozwijającym się w jej łonie. Przerwanie ciąży oznacza u kobiety przerwanie jej fizjologicznego stanu, ciąży, ale jednocześnie oznacza przerwanie życia rozwijającego się w niej dziecka. Legalizacja aborcji jest więc legalizacją zabijania istoty ludzkiej i okrutną, śmiertelną formą dyskryminacji ze względu na wiek człowieka.